Siemano, kurywki pierdolone, Citizen tego typu, pyk. Szyby nie ma. Zupełna czerń, nie widać jej. Nie ma kurwa tego. Dymu spod opon. Woda jest, ale taka o, widzicie tego typu. Pyk. Normalnie można pływać pod wodą i co, ten, tego. Wjeżdżasz co też masz do wody, ale się utopi auto i kurwa co, patrz. Pyk. No i się auto topi. To nie wiem po co. Mm, a. Render distance dojebany. Krzaki. Są, są wszystkie. Render distance jest mniejsza tylko w sensie, że ten. Ma jeszcze krzaki, nie? To już nie macie, bo macie render distance lepszy. Efekt killa jest inny też. Tak, jak już zabiję, to wam pokażę. Dobra, próba zabicia. No kurwa, udało się, ale nie. Patrzcie, no, taki wybuch jest tego typu, ale chciałem pokazać jeszcze, kurwa, tego efekt killa, nie efekt wybuchu. Skin jeszcze wam pokażę. Trochę w to, pokażę wam skiny. No to tak. Pyk. Taki skin. Tu jest. Widać taki o. Pyk. Tutaj Glock tego typu. Do tego nie ma. Taki jest tutaj. Do tego jest taki. Do tego jest taki, jak do tego. Do tego jest taki o. Też z chmurą taką. Tak jest to. Ceramika. Jeszcze tutaj na Redzone'a wam pokażę. Muszkiet jest też. Ktoś chciał. Kał jest taki. M K taka. To jest takie. To jest takie.
Jeszcze czas. Pokażę wam. Tak wygląda trzecia. Szósta. Tak samo chyba. Dziesiąta. Dwunasta. Tutaj się zmienia. Trzynasta. Dwudziesta. No i tego typu.